Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, e, właściwie informacyjnym. Dzisiaj e, widzicie właśnie przed sobą, właściwie to nie widzicie tego przed sobą, to jest zestaw na sto subów. To jest zestaw, który zrecenzuję dla Was już niedługo. I jak wiecie, e, z mojego poprzedniego odcinka wygrała seria Ninjago, która miała z właściwie trzynastu głosów miała pięćdziesiąt cztery procent. Właściwie macie tutaj wykres. The Lego Movie, Star Wars i Chima ex aequo osiem procent. No i inne serie to dwadzieścia trzy procent. Szkoda, że, że tylko trzynaście osób głosowało, ale tak bywa. No i no. No i mam nadzieję, że tych subów będzie coraz więcej. No i z tego właśnie powodu yy, recenzję właściwie, serię na dwieście subów. No jeżeli taka ilość będzie. O Jezu, to ile minie tej od tego. No nie wiem, może za jakieś pół roku, może to będą te dwieście subów. No i ale skoro mają być te, to i tyle tych subów mają być, to postanowiłam zrobić pewną zagadkę. Przed sobą właśnie widzicie e, trzy słowa. Tak, to są trzy słowa. No i w środku tych słów jest po kilka gwiazdek. No i w te gwiazdki trzeba, czy wy musicie, albo możecie, jak chcecie, wstawić litery, które utworzą imiona y, trzech postaci z tego właśnie zestawu na sto subów. No i jeśli zgadniecie wszystkie trzy y, odpowiedzi, właściwie trzy imiona, no to ta osoba będzie mogła wybrać serię, z której zestaw na dwieście subów, czy tam dwieście widzów, będzie pochodził. No właściwie to nie mam pojęcia, czemu głosowaliście jak na Ninjago, skoro ten zestaw pewnie i tak by się pojawił kiedyś. No. I to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Powodzenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!